Policja nie zrobi nic bez pomocy społeczeństwa. Wszelkie informacje na temat sprawców kradzieży aut oraz miejsc ich przechowywania można kierować pod numer telefonu Crime Stoppers. Przypominamy trzysta czterdzieści pięć dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć.
Ta informacja kończy teledziennik i przegląd wydarzeń tygodnia. Za chwilę o sporcie Dariusz Osiej, potem prognoza pogody. Zapraszam, do zobaczenia.
Tyle się mówi o rozwoju. Rozwój gospodarczy, rozwój sytuacji politycznej. A czy ludziom żyje się lepiej? Ja stawiam na rozwój, który na pewno przyniesie mi korzyści. Rozwój moich oszczędności w Spółdzielczym Banku Rozwoju. Z bogatej oferty banku wybrałem wkłady oszczędnościowe o stałym oprocentowaniu do dwunastu i pół procent. Spółdzielczy Bank Rozwoju, ulica Żeromskiego trzydzieści jeden i Barlickiego osiem. Zadzwoń trzysta sześćdziesiąt dwa trzydzieści trzy trzydzieści siedem.
Komplet punktów przywieźli ze Szczecina siatkarze Czarnych Radom. Mecz z Morzem w drugiej kolejce Polskiej Ligi Siatkówki rozstrzygnęli na swoją korzyść w czterech setach. Pierwszego wygrali do dwudziestu ośmiu, w drugim przegrali do szesnastu. Dwa następne Radomianie wygrali jednakowo do dwudziestu dwóch. W tabeli Polskiej Ligi Siatkówki Radomianie zajmują czwarte miejsce z dorobkiem czterech punktów. Coraz więcej kibiców pojawia się na meczach piłkarek Uczniowskiego Klubu Sportowego Zamłynie Radom. W swoim kolejnym meczu w drugiej lidze podopieczne braci Plutów Andrzeja i Zygmunta jeden zero pokonały zespół P K P B Białystok. Bramkę strzeliła Ilona Bańkowska. W tabeli drugiej ligi prowadzi Zamłynie Radom z kompletem zwycięstw. W rozgrywkach trzeciej ligi kolejne punkty stracił Radomiak. Zieloni w trzynastej kolejce spotkań tylko zremisowali ze Stasiakiem Gomunice, jedną z najsłabszych drużyn w lidze. Tymczasem nadzwyczaj skromnie wygrali piłkarze Broni Radom w dwunastej kolejce czwartej ligi. Grali z ostatnią drużyną tabeli, Błonianką Błonie. Gola na wagę trzech punktów strzelił Piotr Cichawa.
Bogaty asortyment szaf wnękowych, nowoczesnych, praktycznych, dopasowanych pod względem wymiaru, koloru do indywidualnych potrzeb klienta, także i mebli kuchennych, poleca Państwu firma Sklejbud. Sklejbud to także cała gama materiałów i akcesoriów do produkcji mebli oraz wystroju wnętrz. Zapraszamy codziennie od godziny ósmej do osiemnastej, w sobotę od dziewiątej do trzynastej. Radom, ulica Czachowskiego sześć. Telefon faks zero czterdzieści osiem trzysta sześćdziesiąt siedemnaście siedemdziesiąt sześć.
Pogodę w Radomiu będzie kształtować wolno przemieszczająca się na wschód przez nasz region zatoka niskiego ciśnienia z pochmurnym frontem atmosferycznym związana z rozległym niżem z nad Atlantyku. Z południowego zachodu napływa do nas dość chłodna i wilgotna masa powietrza. Zachmurzenie umiarkowane, stopniowo wzrastające w ciągu dnia do dużego z przelotnymi opadami deszczu. Widzialność umiarkowana, wiatr z południowego wschodu umiarkowany, okresami wzrastający do dość silnego. Temperatura minimalna w nocy od pięciu do trzech stopni Celsjusza. Rano lokalnie przy gruncie około zera stopni. Temperatura maksymalna w dzień od jedenastu do trzynastu stopni Celsjusza. Ciśnienie dzisiaj w Radomiu spadało i po południu wynosiło dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć hektopaskali. Jutro prognozowany jest dalszy spadek ciśnienia. Warunki biometeorologiczne niestety niekorzystne. We wtorek w Radomiu w ciągu dnia pogoda będzie się poprawiać, ale będzie chłodno. Termometry wskażą do dziewięciu stopni Celsjusza. Dziękuję, do zobaczenia.
Hotel Smyrna w Kowarach oferuje noclegi w pokojach jednoosobowych w cenie dziewięćdziesięciu złotych ze śniadaniem oraz w pokojach dwuosobowych w cenie stu pięćdziesięciu złotych ze śniadaniem. Specjalnością szefa kuchni są żeberka oraz golonka po staropolsku. Istnieje ponadto możliwość zorganizowania przyjęć weselnych, komunijnych i okolicznościowych. W pobliżu hotelu znajdują się stadnina koni, granica z Czechami, wyciągi narciarskie oraz sztolnie kowarskie. W sobotę hotel organizuje dyskoteki. Hotel Smyrna, Kowary, ulica Ogrodowa dwadzieścia jeden.